Ekscelencje, najdostojniejsi księża biskupi Wojciechu, Józefie, czcigodni księża dziekani, wszyscy bracia w kapłaństwie, drogi księża diakonie i alumni, drodzy bracia obecni razem z nami na tej Eucharystii, siostry i bracia obecni poprzez Radio Wiktoria i media społecznościowe. Liturgia Słowa zwiastowana podczas tej jedynej w roku mszy świętej sprawowanej w katedrach biskupich przywołuje nam naturę, istotę misji Jezusa Chrystusa. Przywołuje nam tego z Nazaretu, który tam wychował się i tam spędził lata przygotowań do pełnienia swojej zbawczej posługi. Choć te lata już były historią zbawienia, to już było spełnianie misji Jezusa Chrystusa. Oto Duch Pański spoczywa na mnie. Na myśl zapewne przychodzi nam Duch Pański, który rozpoczynał dzieje świata i ludzi. Tutaj zaczynają się nowe dzieje, stąd obecny Duch. Zaczynają się nowe dzieje tego, który jest, który był i który przychodzi. Nowe dzieje tego, który jest, obecny był w krzaku ognistym, kiedy przedstawiał się Mojżeszowi. To tutaj, w Nazarecie, zaczynają się spełniać słowa wypowiedziane jeszcze w świątyni jerozolimskiej: oto ten jest posłany. Właśnie posłany do wszystkich. Posłany do ubogich, do więźniów, do niewidomych, do uciśnionych. Jezus ma nikogo nie pomijać. On jest autentycznie dany dla wszystkich. Taki Jezus niesie w sobie posłannictwo kapłańskie, królewskie i prorockie. Niesie w sobie całość dziejów zbawienia. To ten przecież, który jest alfą i omegą. To Ten, który jest opoką naszego zbawienia, jest naszym Bogiem i Ojcem. Ta natura i misja Jezusa Chrystusa tam z Nazaretu, jak powie nam święty Jan w Apokalipsie, zostaje dana na swój sposób wszystkim Jego uczniom i uczennicom, aż do skończenia czasów. Bowiem oni uczestniczą w królewskim kapłaństwie. Oni mają zwiastować i pełnić chwałę i moc Boga na wieki wieków. To kapłaństwo Jezusa Chrystusa, to Jego misja dana jest każdemu ochrzczonemu. Każdy idzie przez świat, czyniąc wielkie dzieła Boga, czyniąc dzieła, w których ma pokazać swoją wierność temu powołaniu chrzcielnemu, ale jednocześnie także i łaskę, która wywyższa nas w sakramencie wody. Dzisiaj, gdy gromadzimy się tu w naszej katedrze, chcemy pójść jeszcze jeden krok dalej. Chcemy pójść ku kapłaństwu sakramentalnemu. Chcemy pójść ku owemu namaszczeniu, który jest naszym darem i który jest darem dla wszystkich, jak mówi Izajasz, dla ubogich, dla serc złamanych, dla więźniów, dla pocieszania i dla rozweselania. Ale może dzisiaj także ta nasza misja także jest skierowana wzajemnie dla nas, współbraci kapłanów. Bo może wśród nas są tacy, którzy wymagają szczególnej naszej troski, szczególnego znaku bliskości, bo niejednokrotnie drogi naszego życia są zawiłe i trudne. Niejednokrotnie to bycie kapłanem Pana i sługą Boga jest tak spełniane, iż czujemy znak namaszczenia, a czasem w cień został odsunięty fakt, iż jesteśmy w tym namaszczeniu sługami.
To jest konkretna rzeczywistość spełniania natury kapłaństwa. Bycie sługą. Bycie sługą, ciągle pamiętając, że w owym namaszczeniu jesteśmy jednak błogosławionym szczepem Pana. Dziękujemy za dar kapłaństwa, które jest naszym udziałem. Za to, że Bóg nas znalazł, że uczynił z nas swoje sługi, że namaścił nas świętym olejem, ale jednokrotnie, ale zawsze umacnia nas Jego ramię. A z drugiej strony pytanie o moją wierność w owym wywyższeniu, w mocy, której doświadczamy na każdym kroku. W tych okolicznościach chcemy w naszej katedrze pamiętać o naszym seminarium, o tych, którzy odczuli dar wołania Boga, odczuli to Boże wezwanie, tę łaskę i pokój dany przez Jezusa Chrystusa, aby w tej drodze rozeznania wytrwali i cieszyli się namaszczeniem sakramentalnym, aby mogli dołączyć do tej rzeszy zwiastunów Izajaszowej zapowiedzi. Ale jednocześnie chcemy pamiętać o nowych powołaniach, o tych, które wyrastają na fundamencie kapłaństwa chrzcielnego, tego pierwszego wybrania. Bądźmy dla nich, drodzy bracia, dobrymi świadkami. Bądźmy dla nich niejednokrotnie sługami, aby, jak mówiła Apokalipsa, wszystkie pokolenia na ziemi mogły mówić Amen, ciesząc się darem namaszczonych sług Jezusa Chrystusa. Dzisiejszy dzień, nasz kapłański dzień, to wdzięczność, która napełnia serca zapewne każdego z nas. A to kapłaństwo czujemy może jeszcze pełniej w aktualnej rzeczywistości, kiedy może nam brak blisko wiernych, z którymi się modlimy, kiedy nam czasem trudno pogodzić się z Restrykcjami, może raczej ograniczeniami, które z troski o innych winniśmy starać się przestrzegać. Ale jednocześnie, jak ciągle podkreślaliśmy, dla nas wszystkich ważna jest owa roztropność kapłańska, owa umiejętność znajdowania się w takich czy innych okolicznościach. Dziękuję Wam tutaj obecnym i wszystkim, bo jak sądzę, chyba wszyscy, jak mówił Izajasz, zasłużą na uczciwą zapłatę, którą da Bóg. A ta uczciwa zapłata to także moc, aby dziś, aby w najbliższych dniach w Bożych mocach pełnić owocnie swoją kapłańską posługę. Drodzy księża dziekani, przekażcie w swoich dekanatach swoim współbraciom wyrazy naszej jedności, wdzięczności. Powiedzcie także służbie liturgicznej, że ich brakowało nam dzisiaj, że chcieliśmy razem z nimi się także modlić, ale ufamy, że Bóg da stosowny czas. Tym bardziej, że jeśli Bóg pozwoli, planowana jest pielgrzymka, kolejna diecezjalna w służbie liturgicznej ołtarza. Może wtedy wybrzmi ona jeszcze mocniej jako znak podziękowania. Wreszcie, oprócz słów, które będziecie zapewne czytać czy komunikować, przekażcie moje życzenia, moje wyrazy jedności i zatroskania, wzajemnego zatroskania, powtarzając słowa Jezusa Chrystusa i Jego zapewnienie. Ja jestem Alfa i Omega, mówi Pan, który jest, który był i który przychodzi, Wszechmogący.